W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani, w tej uroczystej chwili wychwalajmy Boga, naszego Ojca, za świętą noc, w której Jego Syn Jezus Chrystus narodził się z Maryi Dziewicy, i to wydarzenie przeżyjmy raz jeszcze w naszym życiu, słuchając słów Ewangelii. O odczytanie tej Ewangelii poproszę księdza dziekana. Bardzo proszę.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Zanim włączymy się w modlitwę stosowną do uroczystości dzisiejszej, Bożego Narodzenia, którą przeżywamy w naszej wspólnocie, chciałbym w imieniu nas kapłanów złożyć serdeczne życzenia. Przede wszystkim chciałbym powiedzieć od nas tu obecnych, ale jest jeden z kapłanów nieobecny, to ksiądz Infułat Ludomir, który no niestety jest przeziębiony i nie mógł dzisiaj być razem z nami, a przecież to jest szczególny duszpasterz tu dla naszego środowiska, który jest nam tak bardzo miły wszystkim, więc prosił, abym zechciał przekazać te życzenia również od niego. Szanowni Państwo, Panie Ministrze, Państwo Posłowie, Panie Europosle, chciałbym złożyć więc serdeczne życzenia i tak się zastanawiałem, co powiedzieć i jak wiele powiedzieć, aby użyć jak najmniejszej ilości słów. Wszystko to jest wina miłości Boga do człowieka. Bóg z miłości powołał świat, z miłości powołał człowieka, a gdy ten popełnił grzech, z miłości zapowiedział już wtedy w raju, że zbawi człowieka, że Panna porodzi syna i nazwą go imieniem Emanuel. I właśnie ta chwila przyjścia Zbawiciela na świat Jezusa Chrystusa, można powiedzieć, są świętem miłości Boga do człowieka. Właśnie to jest ta chwila, kiedy ona się uobecnia poprzez Jezusa Chrystusa. Dlatego święty Jan pięknie powiedział o Jezusie Chrystusie. Bóg jest miłością. Właśnie to miłość sprawiła, że również na pamiątkę tego wydarzenia gromadzimy się przy wigilijnym stole, dzielimy się poświęconym opłatkiem, symbolem miłości i w imię miłości składamy serdeczne życzenia. Życzę wszystkim tu obecnym, aby Jezus Chrystus, dawca miłości, wszystkich umacniał swoją łaską, stosownie do potrzeb, czy to parlamentarzysty, ministra, czy członka Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, wszystkich tu obecnych, aby Pan umacniał potrzebnymi łaskami. Święta Bożego Narodzenia to także święta pokoju, radości, miłości przeżywane w rodzinie, w domu. Zechciejcie, drodzy Państwo, wszystkim bliskim przekazać te życzenia. Niech Jezus Chrystus, który przychodzi do nas z miłością, napełni tą łaską każdy nasz dom, naszą codzienność, wszystkie trudy. I proszę, abyśmy te święta, chociaż wielkie sprawy przed nami, o których usłyszeliśmy przed chwilą, były trochę wolniejsze od tych właśnie wielkich wydarzeń, a przeżyte w gronie najbliższych osób były właśnie pełne radości i pokoju. Były czasem wyzwalania również takiej radości, pokoju i miłości W osobach, w ludziach, którzy są obok nas. Życzę zatem błogosławionych świąt, pełnych obecności Boga i Jego darów w życiu państwa, w życiu wspólnoty i we wszystkich dziełach, które dla dobra Polski są przez wszystkich tu obecnych podejmowane, szczególnie tam na tych wysokich stanowiskach, bo tej łaski Bożej i tej pomocy będzie dużo potrzeba, ale przecież i nam, którzy jesteśmy zwykłymi wyborcami, jakaż to będzie wielka odpowiedzialność, aby Pan nam w tych dziełach błogosławił. Niech dobry Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi, wszystkich napełnia swoją miłością i pokojem. Szczęśliwych, błogosławionych i radosnych świąt. Ja to się cieszę. Z całego serca. Błogosławię.